Kompleks edypa. Cóż to jest kompleks edypa? Dotyczy mężczyzn, którzy są tak zwanymi mamimi synkami, którzy swoją mamę stawiają na pierwszym miejscu, liczą się z nią najbardziej. I wtedy ich partnerka, czy nawet ich dziecko jest na kolejnym miejscu, na drugim, tak? Czyli partnerka mężczyzny, który ma kompleks edypalny, nigdy nie będzie tą pierwszą. Ona zawsze będzie czuła się samicą beta, czyli samicą alfa jest mama. I kiedy to się rodzi i jakie ma to konsekwencje i jak można to uzdrowić? Kiedy to powstaje? Powstaje to w dzieciństwie. Najczęściej podłożem jest fakt, że w dzieciństwie mężczyzna, który właśnie stawia tą mamę na pierwszym miejscu, miał tatę, który był słaby. On musiał jakby wchodzić w rolę mężczyzny, w rolę partnera, taką energetyczną rolę partnera dla swojej matki. W sytuacji, gdy na przykład tata był nieobecny, gdy na przykład pracował za granicą. Zobaczcie, ile jest takich sytuacji, że tata jest nieobecny i matka, chcąc, nie chcąc, jakby projektuje na syna te obowiązki, tak? Ona widzi, to, to jest takie nieświadome, to nie, to nie da się tak po prostu zobaczyć i wytłumaczyć tego, to jest na poziomie energetycznym, nieświadomym też, tak? Podświadomym. Czyli ten syn pełni dla tej matki rolę partnera, bo ona nie może liczyć na ojca, bo ojca nie ma. Często też jak matki samotnie wykonują synów, to jest to samo. Syn chcąc, nie chcąc, pełni rolę partnera dla matki. I kiedy jeszcze? Na przykład kiedy mama była dominująca, kiedy tata był takim jakby był pod pantoflem mamy, tak? I ona nie traktowała go jak mężczyznę, tylko traktowała go bardziej jak dziecko, a wtedy też syn może wchodzić w tą, w tą rolę w kompleksie edypalnym. I teraz jak z tego wyjść? No, bardzo dużo jest tego. To jest po prostu, obserwuję to, no, no sami sobie zobaczcie, ile jest takich rodzin, tak? Gdzie nawet już się mówi i to w formie żartu, że to jest synek mamusi, tak? I te żony się męczą z tymi partnerami, bo mają e, na głowie też dużo, a nigdy nie są traktowane jako te najważniejsze dla, dla tych mężczyzn kobiety. I zawsze ta mama jest najważniejsza, zawsze ona ma, bardziej się słuchają ci partnerzy tej mamy niż, niż żony.
czy partnerki. No i, i te kobiety cierpią, tak? Bo nie czują się ważne. Teraz jak z tego wyjść? Ze strony partnera, znaczy jeżeli ten mężczyzna zechce iść na terapię, zechce się zmierzyć z tą prawdą, bo to może być dla niego bardzo bolesna prawda. Jeżeli odkrywa to kobieta, no to ona może tylko ze swojej perspektywy, jakby to yy, poszerzyć swoją perspektywę, zrozumieć, może mu nawet to powiedzieć, a je, ale jeżeli świadomość tego partnera nie będzie otwarta na tą prawdę, to to do niego nie dotrze. Bo zobaczcie, jak to jest, że ludzie słyszą tylko to, co chcą usłyszeć. To, co jest trudne, szczególnie to trudne, jeśli ich dotyka, ich rodzin, ich, i jego rodzica, to nie mieści mu się to w głowie, on się blokuje na to. Ja to też przerabiałam w, w swojej relacji jednej. Jak ja jakby po- powiedziałam, że tutaj widzę taki mechanizm, no to niestety y, świadomość y, y, tego mężczyzny nie była na to otwarta. I teraz pytanie, tak, czy, czy dobrze jest w ogóle informować? Myślę, że tak. Dlatego, że jeżeli już coś jest w tej, jeżeli coś jakby zasieje, jakieś ziarenko w jego głowie, to on wcześniej czy później dotrze do jeszcze innych różnych informacji i wcześniej czy później jakby to zacznie uzdrawiać, czy zacznie to akceptować, że to takie jest. Bo uzdrawianie zaczyna się od akceptacji i od zobaczenia prawdy. Jeżeli my mamy opór na tą prawdę, nie chcemy jej w sobie zobaczyć, czy w naszej rodzinie, my możemy, <laughs> często jest taki unik, że my obserwujemy w innych rodzinach, jak jest, tak, to tu jest źle, tu jest tak, tu jest siak, ale w swojej własnej nie chcemy zobaczyć, nie widzimy, wypieramy, tak? Eee, I no, no tak to jest, ale nie dość, że partnerka takiego mężczyzny cierpi, bo nigdy nie będzie tą najważniejszą, póki on tego nie uzdrowi, nie puści energetycznie tej matki, to właściwie ta matka go trzyma energetycznie, tak? Trzyma go w garści. Ona ma go w garści. Ona nim zawładnęła. To jest jej partner, tak? I jak można to rozpoznać? Żadna partnerka takiej matki nie będzie się podobała. Żadna synowa, żadna dziewczyna jej syna, który pełni rolę jej partnera, nie będzie się podobać. Wszystkie będzie krytykować.
Będzie faworyzowała swojego synka, tak? Będzie go uwielbiała, będzie robiła z niego kogoś wyjątkowego. Często mężczyźni tacy są um, tacy oryginalni w jakiś sposób, tak? Bo te matki ich tak jakby kreowały na takich, chciały, żeby oni byli wyjątkowi, tak? Znaczy no to po prostu żyli według projekcji swoich mam, tak? I też zauważam, że często, aczkolwiek może nie w każdym przypadku, ale spotkałam się z kilkoma i to się potwierdziło, że często mężczyźni ci mają kłopoty seksualne, różnego rodzaju zaburzenia seksualne, dlatego że ta seksualność, mimo tego, że to nie jest tak, że jest jakiś pociąg matki do syna, to nie o to chodzi. Ona jest zaburzona zupełnie z innego poziomu, z takiego głębszego poziomu. I często ci mężczyźni mają kłopoty i zaburzenia z własną seksualnością. I często też jest w relacji kobiety z takim mężczyzną też mogą być te kłopoty wobec tego, tak? Wobec powyższego. Tak więc czasem może nie być tego pociągu do siebie, czasem są jakieś innego rodzaju, no bardzo dużo może tutaj być tych zaburzeń, ale ja to, ta, ja to zaobserwowałam. No i najlepszym jakby tutaj rozwiązaniem jest, aby ten mężczyzna zechciał się zmierzyć z tymi schematami, bo to trzeba zrobić proces na poziomie emocji i na poziomie energii, tak? Żeby on miał odwagę i chciał się zmierzyć z tymi emocjami, wypuścić to z ciała, wybaczyć sobie, wybaczyć matce, w odwrotnej kolejności, najpierw mamie, potem sobie. E, właściwie jeżeli to się zrozumie, to nie ma co wybaczać, tak? Ale e, po prostu tak było, trzeba to zaakceptować. E, I wtedy on może być dopiero obecny dla swojej partnerki i może e, tworzyć e, z nią taką relację, że ona będzie ważna, tak? I wtedy be, e, nie będzie takich właśnie problemów na tym polu, że, że, że to mama jest najważniejsza i wtedy dopiero jak ten mężczyzna zdejmie tą swoją mamę z piedestału, zdejmie tą swoją samicę alfa, tak? To wtedy dopiero zrobi się miejsce dla partnerki i ona się zamieni, tak? Czyli we, z samicy beta przejdzie na miejsce pierwszej damy jakby. <laughs> Ale to nie jest do końca też problem jednej strony, bo to nie bez przyczyny e, kobieta przyciągnęła takiego partnera? My się przyciągamy po to, aby sobie pooglądać różne rzeczy w nas, tak? I pouzdrawiać różne toksyczne, destrukcyjne schematy. I teraz tak, jeżeli kobieta przyciągnęła takiego mężczyznę, to znaczy, że ma swój wzorzec z domu rodzinnego podobny. Czyli że ona nie może być tą samicą alfa na pierwszym miejscu, póki znowu nie uzdrowi swo- ze swojego życia, ze swojego dzieciństwa jakiegoś schematu, jakiegoś wzorca, który nie jest fajny, który jej nie sprzyja. I mogę powiedzieć na swoim przykładzie, że ponieważ ja miałam taki wzorzec z domu rodzinnego, że moja babcia była samicą alfa, a moja mama była samicą beta, czyli babcia miała jakby więcej do powiedzenia w domu, w kuchni i tak dalej, tak? Moja mama była na drugim miejscu, to ja też miałam ten wzorzec. I dlatego ja przyciągnęłam tego mami synka. I właśnie oto macie rozwiązany ten schemat, wyłożony bardzo szybko i konkretnie. Tak więc e, nie obwiniamy innych ludzi, bo skoro my przyciągamy takiego partnera, to też trzeba zobaczyć w sobie, co ty masz do uzdrowienia, jaki schemat w twoim rodzie, w twojej rodzinie się powtarza, w twoim dzieciństwie, co było nie tak, co było nieprawidłowe. I wtedy jak wy razem pójdziecie już się pouzdrawiać, no to może być wtedy wszystko po prostu się odwrócić. Ale często wystarczy, że jedna osoba, jeżeli jedna osoba e, uzdrowi taki jakiś destrukcyjny schemat, uzdrowi energię, zintegruje ją w sobie, to działa to tak lustrzanie, że druga osoba e, też e, zacznie to robić, bądź no, albo się rozstaną, albo po prostu wszystko się zmieni na pozytywnie, albo się rozstaną, albo będą jeszcze ze sobą jakiś czas, bo są potrzebni, żeby sobie przepracować, żeby pooglądać inne części do zintegrowania w sobie. Także bardzo dziękuję za dzisiaj.